W wierzeniach Słowian granica między światem żywych a zaświatami była cienka jak pajęczyna. Istoty takie jak Baba Jaga, Strzyga czy Licho nie były tylko wymysłem wyobraźni. Ucieleśniały największe ludzkie lęki przed śmiercią, dziką naturą i tym, co kryje się w ciemności. Dlaczego te demony przetrwały przez wieki? Co mówią o naszych przodkach? Czy naprawdę wierzyli, że stara wiedźma o żelaznych zębach pożera dzieci, a wodna nimfa wciąga ludzi na dno jeziora, gdy usłyszy ich śmiech? Oto zapomniana prawda o słowiańskich demonach, gdzie kończy się legenda, a zaczyna rzeczywistość. Baba Jaga to niezwykła staruszka. Jej żelazne zęby potrafią miażdżyć ludzkie kości jednym kłapnięciem, a wychudzone, kościste ciało często bywa zdeformowane. W jej oczach tli się złowroga, czerwono żarząca się poświata, zwiastująca nadprzyrodzoną moc. Długie pazury potrafią rozszarpać każdego, kto odważy się wkroczyć na jej terytorium. Ale uwaga, Baba Jaga nie zawsze przyjmuje postać potwora. W niektórych legendach mówi się, że potrafi zmieniać kształt, przybierając wygląd młodej kobiety lub zwierzęcia, by zmylić swoich wrogów. Baba Jaga nie działa sama. Ma całą armię zwierzęcych pomocników. Wrony, sowy, koty, psy, wilki, żmije, a nawet smoki. Każde z tych stworzeń pełni swoją rolę. Jedne służą jej jako posłańcy, inne jako strażnicy, ale najciekawszy jest jej związek z pszczołami. W niektórych opowieściach traktuje je jak swoje córki. Pszczoły dostarczają jej miodu i wosku, ale przede wszystkim przekazują informacje o tym, co dzieje się w świecie śmiertelników. Pierwszy człon imienia, Baba, na pozór wydaje się niewinny. To po prostu potoczne określenie babci lub starej kobiety w wielu słowiańskich językach. Jednak drugi człon, Jaga, jest prawdziwą zagadką. Niektórzy badacze łączą go z sanskryckim ahi, oznaczającym węża. To sugeruje, że Baba Jaga mogła być kiedyś pradawną boginią węży, strażniczką ukrytej wiedzy i podziemnych skarbów. Inna teoria wiąże jej imię ze słowem enkti, które oznacza zniewalanie i dręczenie. Dziś w bajkach Baba Jaga to przerażająca wiedźma, pożerająca dzieci. Ale to tylko część prawdy. W dawnych wierzeniach mogła pełnić rolę opiekunki tajemnej wiedzy i strażniczki przejścia między światami. Istnieje teoria, że zjadanie dzieci było symbolem przejścia młodych ludzi do dorosłości, śmierci starego ja i odrodzenia w nowej, dojrzalszej formie. Jej dom to prawdziwa twierdza grozy. Chata stojąca na kurzej nodze, otoczona płotem z ludzkich kości, z czaszkami, które rozświetlają noc. To nie jest zwykła chata. To miejsce, w którym czas i przestrzeń nie działają według znanych nam zasad.
W jej wnętrzu znajdują się magiczne przedmioty, lustra, kości, klejnoty, a każdy z nich skrywa mroczne przeznaczenie. Południca, znana również jako żytna baba czy rżana baba, to nie tylko strażniczka pól i zbóż, ale postać o mrocznej i pełnej niepokoju historii. Według legend południca jest duchem kobiety, która zginęła w tragicznych okolicznościach, tuż przed ślubem, w trakcie wesela lub zaraz po nim. Jej śmierć była nagła i niesprawiedliwa, a jej dusza nie zaznała spokoju. Błąka się po polach, żądając zemsty w samo południe. To, co sprawia, że południca jest tak niepokojąca, to jej nieprzewidywalność. Pojawia się jako piękna, młoda kobieta z wiankiem na głowie. Tylko po to, by w mgnieniu oka zmienić się w przerażającą staruchę z żelaznymi zębami. W jednej chwili może przybrać postać wysokiej, chudej kobiety z rozwianymi włosami, a w drugiej stać się wirującym powietrzem, zwiastunem nieuchronnej śmierci. Bez względu na formę. Południca zawsze niesie ze sobą grozę i nieuchronne nieszczęście tym, którzy przekroczyli jej granice. Południca objawia się w najgorętszym momencie dnia, gdy słońce jest w zenicie, a powietrze drży od upału. To wtedy rolnicy, którzy odważyli się pracować w polu, mogli poczuć jej gniew na własnej skórze. Czasem zadawała zagadki, kto odpowiedział poprawnie, miał szansę ujść z życiem, jednak każda chwila wahania mogła kosztować go życie. Jej sierp z błyskawiczną prędkością przecinał wszystko na swojej drodze. Jednym z najbardziej przerażających aspektów południcy był jej stosunek do dzieci. Uznawano, że nie znosi ich obecności na polach. Jeśli dziecko zostało pozostawione bez opieki, południca porywała je do swojego wora, znikając wśród falujących zbóż. Latawiec i latawica to istoty o niezwykłej mocy. Znane w mitologii słowiańskiej jako skrzydlate demony powietrza, budziły lęk i fascynację zarazem. W chrześcijańskiej wersji wierzeń uznawano je za dusze poronionych dzieci lub nieochrzczonych zmarłych, które nie znalazły spokoju po śmierci. Dzięki swojemu mrocznemu pochodzeniu zostały uznane za istoty wstrząsające światem żywych siłą wiatru. Ich gniew i zła energia pozwalały im porywać ludzi w wir powietrzny, wciągając ich w nieznane. Choć nie ma jednoznacznych opisów ich wyglądu, latawiec i latawica często przedstawiani byli jako piękni i uwodzicielscy. Latawica jako kobieta o czarującym wdzięku, a latawiec jako przystojny młodzieniec.
Potrafili zmieniać kształt i przybierać różne postacie, pojawiając się w ludzkim świecie w celu uwodzenia i kuszenia. W innych wersjach mitów opisywano ich jako ogromne, czarne ptaki lub motyle o złocistych, pszenno-żółtych skrzydłach, wirujące w blasku księżyca. Jednym z najbardziej przerażających aspektów tych demonów była ich zdolność do uwodzenia. Latawiec i latawica przyciągali swoje ofiary, najczęściej młodzieńców i niewiasty, hipnotyzując ich wzrokiem i dotykiem. Ich dotyk wzniecał ogień w lędźwiach, budząc nieznane uczucia pożądania i pragnienia. Pod wpływem tej demonicznej magii ofiary traciły zmysły, porzucając życie rodzinne, nie mogąc oprzeć się pokusie. Jeśli ktoś ich zranił lub odrzucił, mogli się mścić, doprowadzając do obłędu, a nawet śmierci. Choć początkowo latawce i latawice postrzegano jako istoty złośliwe, ich obraz ewoluował z czasem. W niektórych wersjach mitów te demony stawały się sprzymierzeńcami ludzi. Młynarze, oferując im obfity poczęstunek, mogli liczyć na pomoc latawca, który napędzał ich wiatraki. Latawce miały również sprzyjać plonom, dbając o wiatry niosące deszcz, co prowadziło do obfitych zbiorów. Z biegiem lat, wraz z nadejściem chrześcijaństwa, latawiec i latawica zyskali nową rolę. Kościół przypisał im cechy grzesznych, rozwiązłych demonów, utożsamiając je z nieczystością i dewiacjami seksualnymi. W mrocznych, księżycowych nocach mieli zwodzić niewiasty, zmuszając je do grzechów nieczystych. Z czasem stali się symbolem frywolności i moralnego zepsucia. Latawica i latawiec miały jednak swoje ograniczenia. Bały się burzy, gdyż pioruny mogły ich zabić. Zbliżająca się nawałnica była dla nich sygnałem do ukrycia się. W przeciwnym razie ginęli od rażenia piorunem, niczym martwe ptaki spadające na ziemię. Strzyga nie przypomina niczego, co znamy. Ma ogromną, nieludzką głowę. Jej oczy jarzą się przerażającą czerwienią, a szpony przypominają te u drapieżników. Jej skóra jest trupio blada, a na ciele można dostrzec ślady pierza lub sierści. Jest niebywale szybka, porusza się bezszelestnie jak cień i atakuje błyskawicznie, zadając ciosy, zanim ofiara zdąży się zorientować. Najgorsze jest to, że ma dwa serca. Nawet jeśli jedno zostaje zniszczone, drugie pozwala jej przeżyć. Wszystko zaczęło się w starożytnym Rzymie, gdzie istniał demon zwany Strix, nocna zjawa o postaci sowy, która polowała na śpiących, wysysając ich krew. Strix budziła grozę, zwiastowała śmierć, stając się symbolem przekleństwa. Ale to dopiero początek tej mrocznej opowieści. Gdy wierzenia o Strix wędrowały przez Europę, ich historia przybrała nowy, bardziej przerażający kształt.
Na terenach słowiańskich demon zyskał ludzkie cechy, a jego moc stała się jeszcze bardziej nieziemska. Tak narodziła się strzyga, przerażająca hybryda człowieka i sowy. Istota, której jedynym celem było polowanie na ludzi i rozlew krwi. Strzygi atakują głównie nocą, kiedy mrok i cisza są ich sprzymierzeńcami. Ich ofiarami najczęściej są ci, którzy nie mają szans na obronę – dzieci, starcy, chorzy. Przed ich nadejściem powietrze staje się lodowate, a cisza jest tak głęboka, że wydaje się, iż cała przyroda wstrzymuje oddech. Strzygi nie tylko wysysają krew, ale też wyżerają wnętrzności swoich ofiar, zostawiając po nich jedynie wyschnięte truchła. Ich sadyzm nie zna granic. Potrafią zabijać powoli, sprawiając, że ofiara kona w straszliwych męczarniach. Ich nienasycony głód nie ma końca. Upiór, dusza zmarłego, która nie zaznaje spokoju i powraca z zaświatów, by terroryzować żyjących. Nie jest zwykłym duchem, to krwiożercza, nieuchwytna istota, która nocą opuszcza swój grób, by karmić się ludzką krwią. Blada twarz, zapadnięte oczy, ostre jak brzytwa zęby, tak opisują go ci, którzy przeżyli spotkanie z tym koszmarem. Upiór nie zawsze przybiera postać człowieka. Potrafi zmieniać się w wilka, psa, a nawet nietoperza. Jego zdolność do przemiany, nieuchwytność i spryt budzą największy strach. Istnieje jednak inny, jeszcze bardziej przerażający aspekt. Upiorem może stać się ktoś, kogo znałeś za życia. Twój sąsiad, przyjaciel, a nawet członek rodziny po śmierci powraca, by dręczyć tych, którzy zostali. Każdy krok, każdy cień znajomego może wzbudzić paraliżujący lęk, bo nie ma pewności, czy to naprawdę on, czy upiór, który przejął jego postać. W mitologii słowiańskiej wilkołaki pełniły wiele ról. Były strażnikami granic między światami, posłańcami bogów, a czasem ofiarami klątw i przekleństw. Mogłeś stać się wilkołakiem z powodu złamanych zasad, na przykład łakomstwa lub grzechu. A przemiana w wilka? To często symbol przejścia od cywilizowanego świata ludzi do dzikiej natury, której nikt nie mógł kontrolować. Ale jak stać się wilkołakiem? Wierzono, że wystarczyło założyć wilczą skórę, wykonać specjalny rytuał, by przekształcić się w dziką bestię. W tej przemianie było coś kuszącego, potężna siła i wolność, ale wiązała się z ogromnym ryzykiem. Zatracenie ludzkiej tożsamości było na wyciągnięcie ręki. Wiele osób nie wracało już do ludzkiej formy, nie potrafiło kontrolować swojej dzikości. Hipertrichoza to zaburzenie, które powoduje nadmierne owłosienie całego ciała. W średniowieczu osoby dotknięte tą chorobą były postrzegane jak wilkołaki.
Wyobraź sobie, jak mogły budzić strach w czasach, gdy nie rozumiano jeszcze medycyny. Te przypadki mogły być początkiem mitów o ludziach, którzy stawali się dzikimi bestiami. A co jeśli to wścieklizna była odpowiedzialna za część tych legend? Objawy tej choroby to agresja, ślinotok, niepohamowana wściekłość. Były idealnie dopasowane do obrazu wilkołaka. Choroba przenoszona przez ugryzienie mogła sprawić, że ludzie uwierzyli, że ktoś naprawdę zmienia się w wilka. Wilkołak to postać pełna sprzeczności. Z jednej strony potrafił być morderczą bestią, która nie kontrolowała swojej agresji. Z drugiej strony niektóre wilkołaki chroniły lasy i polany, walcząc ze złymi mocami. Ich samotniczy tryb życia dawał im kontrolę nad dziką naturą. Ale ta samotność miała swoją cenę. Niezależnie od tego, czy był bohaterem, czy morderczą bestią, wilkołak zawsze pozostawał postacią tragicznego bohatera, zawieszony pomiędzy tym, co ludzkie, a tym, co zwierzęce. Rusałka, z pozoru delikatna, wodna istota, to postać, która od wieków budziła w słowiańskim świecie strach, ale i fascynację. Choć kojarzona z wodą, pięknem i delikatnością, nie jest to figura, którą można lekceważyć. Rusałka to istota pełna sprzeczności, łącząca w sobie życie, śmierć, urodzaj i zagładę. Z czasem jej obraz zmieniał się pod wpływem wierzeń, ale jedno pozostawało niezmienne – była niebezpieczna. Nazwa rusałka pochodzi najprawdopodobniej od słowa rusa, oznaczającego wilgoć lub rosę, ale niektóre teorie sugerują, że ma ona też łacińskie korzenie, wywodząc się od słowa rosalia, święto róż. Początkowo rusałki były postrzegane jako istoty dobroczynne, opiekunki natury i urodzaju, a nawet służebnice bogini Mokosz. Z czasem, pod wpływem chrześcijaństwa, ich wizerunek uległ drastycznej zmianie. Stały się duszami zmarłych kobiet, skazanymi na wieczne cierpienie. W mitologii słowiańskiej rusałki to dusze kobiet, które popełniły samobójstwo lub zginęły w tragicznych okolicznościach. Z tych cierpiących dusz rodziły się rusałki, które nie mogły znaleźć spokoju w zaświatach, mściły się na mężczyznach, przypominających im o ich cierpieniu. Wabiły ich swym pięknem, by potem wciągnąć do wody, gdzie topiły swoich adoratorów, nie spełniających ich oczekiwań. Rusałki dzielimy na wodne i leśne. Wodne zamieszkiwały jeziora, rzeki i stawy. Zmysłowe, o bladej skórze, miały blond lub zielone włosy, a ich śpiew wabił mężczyzn do zguby. Leśne rusałki, związane z roślinnością, miały ciemne włosy i zielone oczy. Ich tańce i śpiewy, usłyszane w nocy, były zapowiedzią niebezpieczeństwa. Obie te grupy były równie piękne, co śmiertelnie niebezpieczne.
Kikimora to demon domowy, którego obecność skutecznie uprzykrza życie wszystkim, którzy mają nieszczęście zamieszkiwać jej terytorium. Wygląd Kikimory nie należy do najprzyjemniejszych. Wierzono, że przypomina małą, złośliwą kobietę o dziwacznej twarzy. Jej nos ma kształt ptasiego dzioba, a wielkie szpony są jej charakterystyczną cechą. Jest jedną z najbardziej mrocznych postaci, jaką można sobie wyobrazić. Kikimora jest złośliwa i pełna wrogości wobec ludzi. Jej głównym celem jest zniechęcenie domowników do życia w ich własnym domu. Nie jest jednak jednym z tych duchów, które pojawiają się na chwilę i znikają. Jest obecna przez długi czas, powodując niepokoje i złośliwości. Kikimory miały szczególne miejsce w mitologii słowiańskiej. Powstawały z dusz zmarłych kobiet, które odeszły w nieoczekiwany sposób. Czasami były to poronione płody lub dzieci, które zmarły tuż po narodzinach. Wierzono, że jeśli kobieta nagle zmarła, jej dusza mogła przeistoczyć się w kikimorę i powrócić, by siać strach i niepokój w rodzinie. W zależności od wersji legendy, Kikimora mogła również przyjąć wygląd zmarłej matki lub babki, co tylko potęgowało przerażenie wśród domowników. Główna aktywność Kikimory była naprawdę przerażająca i dosłownie budziła strach w mieszkańcach. Najbardziej znaną czynnością, jaką wykonywała, było przędzenie. Nie była to jednak zwykła praca, ale nocna, w mroku, z wrzecionem w rękach. Hałas tego wrzeciona, który niejednokrotnie budził domowników, zwiastował nadchodzące nieszczęście. Jeśli usłyszałeś ten dźwięk w nocy, wiedziałeś, że wkrótce coś złego się wydarzy. Jednak to nie wszystko. Kikimora nie tylko przędła, ale także marnowała przędzę, plątała ją, a jej wrzeciono pozostawało w stanie całkowitego chaosu. Zazwyczaj pojawiała się nocą, gdy wszyscy w domu spali. Budziła niemowlęta, psuła porządek, a nawet dokuczała zwierzętom, zwłaszcza kurom, które stawały się jej ulubionym celem. Można było ją usłyszeć, jak wyciąga pióra z kur, a także zsyłała straszliwe dźwięki, które potrafiły doprowadzić do szaleństwa. Zmora jest przedstawiana jako wysoka kobieta, często z przezroczystym ciałem i nienaturalnie długimi nogami. Takie cechy nadają jej charakter eteryczny i nierealny, sprawiając, że jest jednocześnie przerażająca, ale i fascynująca. Ponadto zmora może przybierać różne formy, nie tylko ludzkie. W niektórych opowieściach zmora przyjmuje postać zwierząt, takich jak koty, psy, myszy, a nawet przedmiotów codziennego użytku, jak słomki czy igły. Dzięki tej zdolności dostaje się do domów swoich ofiar, gdzie w nocy dokonuje swoich dręczących wizyt. Ofiary zmory, budząc się rano, czują się osłabione, jakby pozbawione energii, często z uczuciem przygniecenia i duszności.
To właśnie te nocne wizyty, które nie kończą się śmiercią, ale prowadzą do chronicznego zmęczenia, są częstym źródłem opowieści o zmorach. Niektórzy badacze uważają, że to zjawisko paraliżu sennego może być jednym z głównych źródeł tych strasznych opowieści. Termin zmora pochodzi ze starosłowiańskiego, gdzie mora oznaczała koszmar lub udrękę. Z czasem w różnych słowiańskich dialektach to słowo przybierało różne formy, ale zawsze było związane z nocnym dręczeniem, które nie pozwalało śpiącym odpocząć. Obok zmory w słowiańskim folklorze pojawia się równie przerażająca postać – nocnica. Choć nocnica i zmora wywodzą się z tych samych korzeni, ich ofiary i sposób działania są zupełnie różne. Nocnica szczególnie upodobała sobie dzieci, a jej obecność jest często kojarzona z nocnym płaczem niemowląt. Wierzono, że nocnica jest duszą zmarłej osoby, która po śmierci nie zaznała spokoju. Najczęściej utożsamiano ją z duszą kobiety, która zmarła przed ślubem lub nie zaznała szczęścia w życiu. Nocnica wślizguje się do izby przez najmniejsze szczeliny, często zmieniając się w małe zwierzęta lub owady. Gdy już dostaje się do pomieszczenia, sadowi się przy dziecku, nękając je poprzez szczypanie, przygniatanie lub wywoływanie koszmarów. Chociaż zmora i nocnica różnią się w szczegółach, ich wspólną cechą jest to, że obie są nocnymi demonami, które nękają ludzi i wywołują cierpienie. W wielu regionach te wierzenia są traktowane niemalże jak jedna i ta sama istota, co może wynikać z podobieństwa ich działań. Utopiec. Istota, której wygląd nie pozostawia złudzeń. Wyobraźcie sobie wysoką, wychudzoną postać z oślizgłą skórą, przypominającą zgniliznę. Jego twarz ogromna, a oczy pełne mroku. W tej formie nie przypomina niczego ludzkiego, tylko coś, co wychodzi z głębin, by pożreć tych, którzy nie zachowali ostrożności. Zamieszkuje jeziora, rzeki, głównie tam, gdzie nikt nie zagląda. Utopce to demony dusz, które powstają z osób, które tragicznie zakończyły swoje życie, poprzez utonięcie, samobójstwo, a nawet sporonionych dzieci. Wierzono, że dusze tych nieszczęśników, nie zaznawszy spokoju po śmierci, przyjmowały formę potworów. Istnieją również wierzenia, które mówią, że utopce to dusze dzieci, które nie zostały ochrzczone, co dodaje im dodatkowego tragicznego wymiaru. Ale to nie koniec. Utopiec to nie tylko zjawa, to istota, która ma jedno zadanie – zabijać. Czai się godzinami, gotowa wciągnąć swoją ofiarę w wodę. Jednym z najstraszniejszych zjawisk związanych z utopcem jest tak zwany pociąg do wody. To magia, która zmusza ofiarę do podchodzenia coraz bliżej jeziora, aż w końcu nie potrafi się oprzeć i wpada w otchłań. I to nie tylko ludzie. Utopiec nie pogardzi również zwierzętami. Woda staje się pułapką, a każda chwila nad brzegiem może skończyć się tragedią.
Niektórzy wierzyli, że można przechytrzyć utopca. Zgodnie z legendami, jeśli udało się zadać utopcowi zagadkę, na którą nie potrafił odpowiedzieć, dało to szansę na ucieczkę. Bies, demon, który wywodzi się od słowa byse, oznaczającego przerażenie. To wcielenie wszelkiego zła, które nękało społeczności, szczególnie te zamieszkujące dzikie, nieokiełznane tereny. Wierzono, że bies był strażnikiem dzikich puszczy i bagien, a jego obecność zwiastowała jedynie katastrofę. Zniszczenie pól, zagłada zwierząt to tylko początek. Jego prawdziwa moc tkwiła w psychice ludzi. To bies był odpowiedzialny za choroby, epidemie, a także zmuszał ludzi do złych czynów, pijaństwa czy nawet demoralizacji społecznej. Przechodzimy teraz do czarta. Czart, postać równie mroczna, co przerażająca. Nazywano go także czortem czy czertem, a jego wygląd nie pozostawiał żadnych złudzeń. Masywne ciało porośnięte futrem lub szczeciną, a na głowie rogi niczym u dzikiej bestii. Czart nie tylko zniszczyłby wszystko, co stanie mu na drodze, ale także wiązał się z naturalnymi żywiołami, takimi jak huragan czy wichury. To on był sprawcą tajemniczych czarcich głazów, potężnych kamieni porozrzucanych po słowiańszczyźnie. A to tylko początek. Czart mógł przyjąć dowolną postać – węża, psa, kota, a nawet świni. Niezwykle zmienny, nieprzewidywalny. Jego obecność była nie tylko destrukcyjna, ale i absolutnie niebezpieczna. Choć w późniejszych wiekach próbowano utożsamiać biesa i czarta z chrześcijańskim diabłem, w słowiańskim folklorze chodziło o coś zupełnie innego. Te demony nie miały na celu duchowego zniszczenia, jak diabeł w tradycji chrześcijańskiej. Ich zadaniem było fizyczne niszczenie, od zniszczenia plonów, przez wprowadzenie w obłęd, po zniszczenie całych społeczności. W słowiańszczyźnie ich celem było zakłócenie harmonii, sprowadzanie chaosu i nieszczęścia. Nie chodziło tylko o moralne upadki, ale o prawdziwą, brutalną rzeczywistość. Licho nie jest typowym demonem. To złośliwy byt, który uwielbia siać chaos, a jego celem jest przyniesienie nieszczęścia tam, gdzie się pojawia. W odróżnieniu od innych słowiańskich demonów, które mają konkretne zadania, licho jest siłą, którą trudno powstrzymać. Najstraszniejsza forma licha to wychudzona staruszka z jednym przenikliwym okiem. Wyglądała jak koszmar, który wkradał się w sny. Z zapadniętymi policzkami, kościstym ciałem i tym jednym okiem, które mogło wyczekiwać momentu, by zniszczyć wszystko, co napotkała.
Kiedy pojawiała się na horyzoncie, wiesz, że nadchodzi klęska. Od chorób, przez nędzę, po całkowitą destrukcję. Złośliwa staruszka była zapowiedzią pomoru bydła, suszy czy upadku całych wiosek. Wywoływała plagi, które mogły zmienić życie w mgnieniu oka. Ale licho nie zawsze przybierało tak przerażający kształt. Czasem było to małe, kudłate stworzenie, które zamiast zniszczenia wolało płatać drobne figle. Wtedy licho przybierało postać przebiegłego psotnika. Chowało potrzebne przedmioty, dosypywało popiół do mąki, tłukło talerze i obluzowywało siekiery. Choć jego figle bywały irytujące, nie stanowiły poważnego zagrożenia. Mówiąc o lichu, trzeba wspomnieć o jego potędze w wyniszczaniu. To licho wywoływało pożary, które pożerały domy i pola. Niszcząc uprawy, stawiał ludzi w obliczu głodu. Był odpowiedzialny za plagi, które szalały po wsiach, dziesiątkując ludzi i zwierzęta. A gdy pożar gasł, licho pozostawiało za sobą spaloną ziemię i zrujnowane życia. Ale najbardziej przerażające w lichu nie było to, co zniszczyło na zewnątrz, lecz to, co robiło z ludzkimi umysłami. Licho posiadało zdolność psychologicznych tortur. To demon, który wywoływał w ludziach wątpliwości, siał niepokój, wprowadzał w stan niepokoju. Kiedy licho zbliżało się do kogoś, jego ofiara zaczynała wątpić w siebie, słuchała złych podszeptów i podejmowała zgubne decyzje. To był proces stopniowego szaleństwa. Prowadził do wewnętrznej destrukcji, której nie było widać, ale czuło się ją w sercu. Dzisiaj, mimo że licho nie straszy już tak jak kiedyś, wciąż jest obecne w polskiej kulturze. Znane powiedzenia jak licho nie śpi czy pal licho przypominają o tej demonicznej postaci, która zrodziła się z głębokiego strachu. Leszy, jedno z najbardziej fascynujących stworzeń w mitologii słowiańskiej, to ucieleśnienie tajemniczej potęgi natury, która zarówno zachwycała, jak i budziła lęk u naszych przodków. Jako duch lasu i jego strażnik, Leszy pełnił kluczową rolę w utrzymaniu równowagi między światem ludzi a dziką przyrodą. Leszy nie był jedynie mitycznym duchem lasu, był integralną częścią ekosystemu leśnego. Jego misja polegała na utrzymaniu równowagi w naturze, a jego moc płynęła z głębokiego związku z przyrodą. Potrafił przybierać różne formy, od drwala po dzikie zwierzęta, jak wilki czy łosie. Ta zdolność zmiany postaci sprawiała, że Leszy stał się istotą nieuchwytną i trudną do rozpoznania, co czyniło go równie niebezpiecznym, co potężnym. Jako mistrz kamuflażu potrafił ukrywać się w leśnej gęstwinie, a także komunikować z dziką fauną, stając się władcą lasu. Leszy był postacią, której stosunek do ludzi zależał od ich postawy wobec natury. Jeśli ludzie szanowali lasy i żyli w zgodzie z przyrodą, Leszy potrafił być ich sojusznikiem, ochroną przed niebezpieczeństwami, jakie czyhają w głębi lasu.
Natomiast ci, którzy niszczyli przyrodę, wycinając drzewa, polując bez umiaru czy eksploatując zasoby natury, narażali się na jego zemstę. Opowieści pełne są historii o Leszym, który bezlitośnie karał ludzi za zniszczenie równowagi leśnego świata. Leszy był również blisko związany z leśną fauną. Potrafił nie tylko ją kontrolować, ale i żyć w pełnej symbiozie z dzikimi zwierzętami. W różnych częściach Europy Wschodniej Leszy był znany jako borowy, wilczy pasterz lub leśny wujek. Te różnorodne nazwy odzwierciedlają obraz Leszego jako postaci, która w zależności od regionu mogła być postrzegana zarówno jako opiekuńcza, jak i groźna. Wraz z dominowaniem chrześcijaństwa w Europie Leszy przeszedł znaczną transformację. Z pierwotnego strażnika lasu stał się postacią demonizowaną, utożsamianą z dziką, nieokiełznaną siłą natury. Zamiast symbolizować harmonię, zaczął być traktowany jako zagrożenie, nieprzewidywalna i dzika siła, której należało się obawiać. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia!